Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my gramy sobie w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Redux. I... I, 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 i... no. No i, no i co? No i gramy, no. Ech, i tutaj będzie teraz... Będziemy musieli próbować przynajmniej się skradać. Postaram się nikogo nie zabić. Jak wyjdzie, to też się zobaczy. Widziałem tam... O, jest frajer. Tu zgasić nie mogę. Oh shit. Myk. Nie widział mnie oczywiście. I nie widzi tego. Oczywiście. Dobra, zaraz podbiegnę. Teraz.
What the... Looks like someone.
Co jest? Jakiś pancerny? Mam nadzieję, że nie słyszeli tego. Zaraz się przekonamy. No chyba nie powinni, no.
I'm just afraid it won't last as long and you'll die alone.
No nie? Chyba. Przecież go się tam zdjąć nie bardzo dało, więc myślę, że tak powinno być. Ty, czy ja przez ten czas milczałem? Bo nie wiem, czy czasem nie byłem skupiony za bardzo. Tam jednego zabijemy, może nic się nie stanie. Bo był pancerny. No nie? Dobra, ja ten fragment y, przyspieszę. Bo... Bo nie ma co. Chociaż z tego co ten... Yy, z tego co pamiętam, to tutaj muszę wysłuchać tego, co ten koleś tutaj będzie pierdzielił, więc muszę czytać z punktu kontrolnego. A tamtych będę miał w dupie w sumie. Po co ich miałem uciszać, nie musiałem. Więc tak. Podejdę tu. A go tu nie ma. Więc nie potrzebne. Ale w sumie tamtych nie zabiłem, a to i tak mi niepotrzebne. To dobra, to teraz przyspieszenie, bo, bo tak. Noktowizor mam? Nie mam. Dobra, skradanie czas zacząć.
Ach, pośliznąłem się.
Dobra. Chyba to przeszedłem. To sprytnie wymyśliłem. Dopiero pod koniec się domyśliłem, że to jest tutaj przejście, ale ważne, że udało mi się.
To look me in the eyes. Goddamn murderer.
Shut up, maggot! It's red traitors like you that keep us from wiping out Metro clean of inferior races!
Well, I fear the master.
Myk.
Thank you, comrade. I heard there was a ranger in the vicinity. Good work.
Jakiś ten osiągnięcie.
I won't ask you about your mission here. We'll regroup and fall back. An honor to meet you. And thanks again.
No problemo. Ale no teraz to jak nic będę miał good ending. No jak nic. Bur, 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 bur. Otwieramy powoli, cichutko. A tutaj nikogo nie ma. Tak. Is good. Włączę sobie noktowizor, bo nic nie widzę. Zdejmę to. Ten noktowizor trochę jak latarka napierdziela.
No ale co ja się będę tam... Tu na ziole. Ty, co tu jest? A, że tędy mam iść chyba. Nie no, spoko. Nie no, spoko pomysł. Dzięki temu przedostanę się niezauważony. Oczywiście min tutaj chyba nie, napier... nie nawalili. Taką nadzieję mam ja. Nie widzieli mnie. Chyba. Hmm, dosyć blisko siebie są. Ci naziole i komuchy. Widać się bardzo lubią. A jak szybciej tutaj przyjdzie. Powinien widzieć mój laser. Nie mam czasu.
Hey.
Hej. I do widzenia. Pasowałoby, żebym tych na dole uratował. Ciekawe, czy mi się uda. Oczywiście gdzieś... Kurde, będę teraz tak jeździć? W kółko? Tak. Chyba mnie nie widzą, co? Zaczęli się jakoś nerwowo rozglądać. Jeszcze więcej skradanki, ja pierdzielę. Ej, ale pamiętam, że tutaj byli wcześniej zakładnicy. Czy tu? Nie wiem. Ty, no troszeczkę inaczej to wygląda niż w tym metrze, co było.
Didn't seem quite like the rats.
Jakie te? Nice, nice. Co to ma znaczyć? Uuu.
Nie mogę wejść. Jak tu coś przyjdzie, to mnie dednie. Ale się zakradłem. Fuf! Ale jestem profesjonal skradacz. A on odwrócony do mnie dupą. Myk. You are going to sleep. <gasps> Yes, sir. O, jaką fajną broń. Z większym magazynkiem i lunetką. To ci dopiero. Fajnie, fajnie, cieszę się, cieszę. Co mnie tu czeka? Ale ma pancerz. No nic, nic, nie zwracajcie uwagi. Oczywiście mnie tu...
The hell was that?
Notin. I spokój. Fantastic. O, F. Mhm. Nie wiem, co ja tu tam wcześniej kiedyś zebrałem, ale w dupie tam. Jeszcze nie zebrano. Dużo. Ciekawe, czy jak się zbierze wszystko, to coś jest za to. Co to był za odgłos, tak jakby coś odkryli. No nic. No co, idziemy dalej. Nie pamiętam, co tu będzie, ale coś będzie. Zobaczmy. What is this? Mhm, wąski korytarz. I kolejne drzwi. O, dzień dobry. O nie, złapali mnie, czyli to koniec, muszę jeszcze raz powtarzać.
When I came to my senses, I lost all hope.
A nie, bo dalej idziemy, hi, hi, hi. On lost cały hope.
Nazi prisoners were used for slave
Aha, idziemy dalej.
Why should we hesitate?
Oj, ile krwi.
Let's shoot this red spy and be done with it.
Ale ja nie jestem szpiegiem czerwonym. Red spy in the base?
Shouldn't we call the Gestapo?
Red spy in the base.
It'll take them forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then?
Ech, Niemcy naziści. Znaczy ruskie naziści. Ciekawe. Ała, ale musiałeś mnie z buta tak uderzyć.
Good point. All right, you red scum. Offer a prayer to your Marx or whoever.
Co on pokazuje? Jakieś trzepanie konia. A ten się długo zastanawia nad strzałem.
Hey, maybe if you beg, we'll think about healing you quickly.
O, i to jest dobre. Zabił go, a ten się patrzy. O, zabił go, a teraz na mnie. A ten w ogóle jaki skok zrobił taki. Ten nawet w niego broni nie podnosił, tylko zaczął opuszczać. Nie, nie, nie wiem, co to za intuicja, no ale tak grę zrobili. Nie wiem, czy prawdziwy człowiek też by tak się...
You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger.
Nie, prawdziwy człowiek by się tak nie zachował. Prawda, prawda. Prawdziwy człowiek to jakby zobaczył, coś usłyszał, to od razu by, kurde, ryja odwrócił i od razu by coś zaczął robić. Nie wiem, albo od razu zakładnika by zabił, albo po prostu ich. W sumie przy okazji zakładnika strzelając i od razu do nich się odwracając.
You owe me one, kid. You don't look like a red.
Bo by się zestresował przecież, a nie.
Who the hell are you?
Y, co się stało?
That's Hunter's turret.
Szok?
I'd better take you to Miller.
Jestem w szoku, czy co?
Whatever message you have, save it for him.
O, tak, tak, mamy do młynarza coś tam, coś tam, tak, tak, zgadza się, zgadza się. This is true. Yes, this is true.
Okay, let's move to the armored car.
Fajnie, fajnie. Przynajmniej mi broni nie zabrali.
Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our real car.
Odwrócony został on, ażeby mu się leżej leżało.
After that, we'll be real close. Just a hall and the black station.
Tego też. O, ten przynajmniej coś miał.
And what about the mission?
What about the mission?
Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter. I'll handle the mission myself.
Gasimy, nie lubimy światełka.
Let's meet up at the black station.
Właśnie, im mniej światła, tym moje nagranie renderowane mniej waży.
You be careful out there.
Bo czarny ma mniejszy, mniejszą wagę. Chyba. Więc powiedzmy, powiedzmy, że wykręciłem żarówki jak Arnold Boczek. Co się stało?
You should man the turret. It'll be harder to see you that way. I hope you know how to operate a machine gun, kid.
A, Okej.
Well, guys, good luck to you.
O nie, to teraz będę musiał zabijać ludzi. A ja nie chcę. Ja nie chcę zabijać ludzi. Ja jestem, jestem pacyfistą. Ja tylko potworki zabijać mogę, ale ludziów ni. I żarówki jednej nie wykręciłem. Ni.
Nie mogę strzelić. Okej.
We'll try to get past the roadblocks quietly. Keep your cool, and they might overlook the fact that we're standing in for the crew.
Aha.
If it all goes to hell, just do as I say.
Okej. Będę szysz. Przynajmniej postarałem się być szysz. Czekaj, czym się to trąbi? Eh. No, wiadomo, barwy święta rzecz. <laughs> Od razu wiedzą, z kim mają do czynienia. Czego to są jakieś takie znaczki islamskie, że tak powiem? Czy tam, jak to się mówi? Nie wiem, no te chinciu-chęciowe takie Bliskiego Wschoda.
What are you doing out here? This vehicle is not on the transport schedule.
Uh, we've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to deliver the ammo.
<laughs>
They've already received the ammo shipment. Who are you? Raise your eye shield. Stop! Alert! Man your vehicle!
No jedź. Ojeju. I co, muszę ludzi zabijać. Czy mogę... Bum. No i muszę ludzi zabijać. Fajnie, fajnie. Co, teraz z przodu. A nie, bo z tyłu. A nie, bo z przodu. Nie no, z przodu będzie. Ja jednak z tyłu. Ja pierdzielę, nitrem jakoś nas dogonili. Miałem być pacyfistą. I co? I gówno, nie będę. Nie będę pacyfistem. Nie będę pacyfistem, bo oni... no. Co się stało? Jak to left? Nic nie widzę. A. Się rozpędzić musimy chyba. Nie mogę tego serio. Tam później mogę to strzelać, ale teraz nie mogę.
Co się dzieje? Nie wiem. A życia mam. Jeju, jeszcze. Cały czas ich wychodzi. Ja nic nie widzę, bo strzelanie. E, tyle teraz ich zabiłem, to nie wiem. Chyba nie będę miał happy enda. Co oni mi spawają? Co się dzieje? Apteczka, nie mogę. Proszę, jedź, jest. Jak to za nami? O nie. Bo mi już serce wali, won. I co, teraz przed nami, tak? Nie wiem, jakim cudem przeżyłem, ale fart. Wszystko się telepie i w ogóle.
Oh my God! It's a Panzer!
<laughs> Dziwnie ten czołg strzelił. Morda! Ej, co to za... Bardzo ciekawe te <laughs> pociski ma ten czołg. Jakby jakieś fajerwerki wypuszczał. No odpal. No what are you doing? Przynajmniej życie mi się zregenerowało. No. O! Nagle znaleźli. Skąd oni strzelają? Nic nie widzę. Te światełka? Chyba tak, nie wiem. Mhm. Dobra, w sumie tu skończę. W następnym odcinku zobaczymy, jak się strzelamy, nie? Także tak, z tego to miejsca będę się z wami żegnał, także commentation, subscription, łapkation w górę, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tej oto gry i innych gierencji. A zatem czas się z wami żegnam, także nara.